Dzisiaj na kanale o technologii pogadamy o tym, czym w przyszłości stanie się Xbox. No bo czym jest obecnie Xbox, to chyba każdy wie, to jest kolejna konsola do gier. Mamy PlayStation, mamy Nintendo, mamy też Xboxa, ale właśnie ten Xbox od początku generacji bardzo mocno się zmienia i wydaje mi się, że za kilka lat Xbox nie będzie tym, czym był niedawno i czym jest obecnie, a mówiąc krótko, stanie się po prostu konkretną konfiguracją peceta. Dlaczego mówię takie kontrowersyjne rzeczy? Dlaczego tak uważam? No widzę po prostu, jak Xbox się rozwija. Widzę nawet, jak Xbox podchodzi do danych sprzedażowych. O ile Nintendo i PlayStation dalej podają, ile konsol się sprzedaje, no to Xbox mówi, a my na te dane to nas nie obchodzą, to nam niepotrzebne, my nie mamy konsol, my mamy ekosystem, my mamy Xboxy, my mamy PC-ty, my mamy granie w chmurze. To jest tylko jedna z form Xboxa. Jak chcesz mieć Xboxa na PC, to możesz mieć, jak chcesz mieć Xboxa w chmurze, to też możesz mieć, nic nam do tego. Oczywiście złośliwi tacy jak ja zaraz powiedzą, że Microsoft robi tak głównie dlatego, że jego konsole sprzedają się dużo gorzej niż konkurencja i jest w tym pewne ziarnko prawdy, ale właśnie z powodu tych słabych wyników sprzedażowych Microsoft stara się ewoluować i stara się zmienić Xboxa w zupełnie coś innego, żeby nie był po prostu kolejną konsolą na rynku, tylko właśnie czymś więcej. Zaczęło się od tego, że Phil Spencer, szef Xboxa, jakiś czas temu zapowiedział, że wybrane ekskluzywy z Xboxa będą pojawiać się na sprzętach konkurencyjnych. Ja wiem, że część z Was zaraz powie,
No ale przecież gry z Xboxa od dawna wychodzą na pecety.
no tak, tylko PC to nie jest dla Xboxa platforma konkurencyjna, tylko taka, która uzupełnia ofertę, no bo wiadomo, że w świecie gamingowym prym wiedzie Microsoft, przynajmniej jeżeli chodzi o systemy operacyjne, które mają wbudowane usługi gier i tak dalej, nie mówimy tutaj o samych sklepach, do tego przejdziemy za chwilę. Więc to nie jest konkurencja dla Xboxa. Obecnie dla Microsoftu laptop gamingowy czy PC gamingowy to jest kolejny rodzaj Xboxa, więc tak naprawdę to nie jest konkurencja. Ale te gry mają się pojawiać właśnie na przykład na PlayStation i tutaj gracze to już zaczęli płakać. Ludzie zaczęli mówić, że jak to, że mój Boże, jak to wy chcecie robić w ogóle, że gry moje z Xboxa będą na jakimś PlayStation wychodzić. No chorzy ludzie po prostu, inaczej tego się nie da nazwać, ale żeby nie było, że jadę kogoś, to działa też w drugą stronę, bo jak gracze PlayStation zobaczyli, że nowy Horizon Zero Dawn wychodzi na pecety, to też mówili, że Sony ich zdradziło i w ogóle, i że to jest źle i płakali w samochodach, przytulając konsolę, mówili, że te PlayStation to wyrzucą, więc widzicie, że świry są po obu stronach.
I dzisiaj to są tylko wybrane tytuły, które już wyszły na Xboxa, Sea of Thieves, hifi Rush i tak dalej, ale pamiętajmy o tym, że to jest początek trendu i moim zdaniem ten trend będzie się rozszerzać i że te ekskluzywy to odejdą troszeczkę do lamusa, no bo PlayStation już wydaje swoje gry na PlayStation, a trochę później wydaje je na PC-ty. I ten czas od wydania PlayStation do PC-owego coraz bardziej się skraca, więc być może niedługo doczekamy takiej sytuacji, że jakiś hit PlayStation naraz będzie wychodził na PlayStation i na PC-ty w tym samym czasie po prostu. Z kolei Xbox mówi, że no już wydaliśmy niektóre nasze ekskluzywy na PlayStation, no to pewnie będziemy wydawać też kolejne i tak jak mówiłem, to są obecnie tytuły trochę starsze, ale wydaje mi się, że całkiem niedługo, za kilka lat na przykład, albo nawet kilka miesięcy, zobaczymy, co życie przyniesie. Tytuły z Xboxa mogą na premierę wychodzić na Xboxa, na PC-ty, na PlayStation, a niektóre nawet na Switcha, jeżeli jego moc obliczeniowa na to pozwoli. Więc widzimy już, że ta moda na ekskluzywy, nie wiem czy na stałe, czy tylko czasowo się kończy, ale z drugiej strony mamy też taką sytuację, że Phil Spencer mówi, że no tego Xboxa to trzeba w sumie trochę otworzyć, bo tam jest tylko sklep Xboxowy, tak jak Nintendo ma na Switchu swój sklep, PlayStation ma na swojej konsoli też swój sklep, ale my na Xboxie to może inne sklepy wpuścimy, niech tam będzie jakiś Epic, Steam i tak dalej. No i wtedy gracze to w ogóle się za głowy złapali, że o co w ogóle chodzi, jak to na Xboxie będzie można kupować gry ze Steama, będzie można pobierać co tydzień darmową grę z Epica, przecież nikt tam gier nie kupuje, tylko każdy, ja na przykład trzymam Epica tylko po to, żeby co tydzień kliknąć odbierz i nigdy tej gry później nie zainstalować, ale satysfakcja jest, że człowiek za darmo dostał, wiecie o co chodzi. Więc ludzie już w ogóle myślą, że co tutaj się dzieje z tym Xboxem, a ja wam powiem, że mam pewną teorię. Xbox po prostu stanie się PC-tem. Nie będzie już rozróżnienia, to jest Xbox, to jest PC, to wszystko będzie to samo. Moim zdaniem Microsoft wielkimi krokami szykuje się do unifikacji systemu. I tak naprawdę Xbox, gamingowy PC, laptop to będzie to samo. Jak to będzie działać? No powiem Wam w wielkim skrócie. Nowe Xboxy nadal będą wychodzić, przynajmniej jeszcze przez generację, może i przez dwie. Tak naprawdę musimy czekać na to, jak rozwinie się wgranie w chmurze, które ostatecznie zastąpi wszystkie albo prawie wszystkie sprzęty gamingowe, nad czym ubolewam, ale to jest temat na inny odcinek. Ale w międzyczasie Microsoft stara się właśnie ten system unifikować, więc tak naprawdę Xbox taki, taki czy owaki, czy będzie jeden Xbox, czy będzie 5 Xboxów, zobaczymy. To będą po prostu konfiguracje komputerów, które będzie można kupić w takiej zgrabnej obudowie, w bezobsługowej formie, które będzie można odpalać jak konsolę Ale jednocześnie takiego Xboxa będzie można zmienić też w PC-ta, że będziemy mieli tam normalnego Windowsa, będzie można odpalać programy, będą dostępne też inne sklepy z aplikacjami i moim zdaniem to będzie działać też w drugą stronę, że po prostu na PC-cie, na Windowsie będzie się dało odpalić specjalny tryb Xboxowy, który będzie interfejs zamieniał w bardziej konsolowy. Dla każdego coś miłego. Jeżeli będziecie szukali konsolowego doświadczenia, to oczywiście je dostaniecie i na konsolach, i na PC-tach. A jeżeli będziecie chcieli coś podubać, pogrzebać, poprawić, zmienić grafikę, dodać inny sklep, no to po prostu będziecie mogli też zarówno z PC-ta, jak też z Xboxa korzystać jak z komputera. Oznacza to, że tak naprawdę będzie można wziąć dowolne części komputerowe i stworzyć sobie własnego Xboxa. Czy o takiej konfiguracji, jak sugeruje Microsoft, czy o zupełnie innej. Podejrzewam, że tych progów będzie kilka. To będzie można wsadzić na przykład w jakąś fajną obudowę gamingową. A, i tutaj przechodzimy do dzisiejszego fragmentu sponsorowanego, bo partnerem dzisiejszego odcinka jest firma MSI, która chce Wam pokazać bardzo fajną obudowę. No i właśnie taką obudową, w której będziecie mogli złożyć swój komputer albo w przyszłości Xboxa, jest model od MSI, czyli MAG Pano M100R PZ. Obudowa taka obsługuje płyty micro ATX z tylnym złączem Project Zero, dzięki czemu nie będziecie mieć problemu z kablami. Z góry można umieścić chłodnicę cieczy o długości do 360 mm, jednak moim zdaniem najciekawsze jest panoramiczne szkło hartowane 270 stopni, dzięki czemu komputer, który umieścimy w takiej obudowie, będzie wyglądał po prostu obłędnie. Z praktycznych rzeczy mamy też magnetyczny filtr przeciwkurzowy na spodzie, który można łatwo wyjąć w celu wyczyszczenia, oraz kable do it yourself friendly, które ułatwiają proces majsterkowania i zwiększają możliwości systemu. I tyle z suchych informacji, a jeżeli chodzi o moje odczucia, to powiem Wam, że najbardziej podobają mi się tutaj dwie rzeczy. Pierwsza to jest to szkło, dzięki czemu wszystko, co włożymy tutaj do środka obudowy, wszystkie części będą wyglądać po prostu świetnie, ale druga rzecz to jest praktyczność, czyli połączenie tej obudowy od MSI także z płytą główną od MSI z Project Zero, dzięki temu wszelkie kable bez żadnych problemów, bez kombinowania będzie można ładnie puścić tyłem, a dzięki temu komputer będzie jeszcze ładniejszy. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tej obudowy, to odpowiedni link znajduje się w opisie filmu. A teraz wracamy do tematu naszego odcinka, bo kiedy dodamy to wszystko do kupy, może pomijając ten fragment sponsorowany, który był przed chwilą, to się okazuje, że ekskluzywy z PlayStation mogą niedługo jednocześnie wychodzić na PlayStation oraz na Xboxa. To jest bardzo ciekawa sytuacja, no bo skoro Sony jasno mówi, że chce wypuszczać gry i na PC-ty, i na PlayStation, a Xbox stanie się po prostu PC-tem, no to nie będzie żadnej przeszkody, żeby tytuł, który pojawia się na Steamie, odpalać po prostu na Xboxie, który przecież będzie PC-tem z dostępem do takiego Steama. To jest niezwykle ciekawa sytuacja, na którą czekam. Nie wiem, kiedy dokładnie do tego dojdzie. Nie wiem, kiedy Microsoft sfinalizuje tę strategię, ale możemy się tego po prostu spodziewać i to oznacza może nie zupełnie nowe rozdanie w tej branży, ale zupełnie nową sytuację, bo z jednej strony ekskluzywy odchodzą do lamusa, z konsol zostaje PlayStation oraz któraś nowa wersja Nintendo Switch, a do tego mamy niby konsole, które są PC-tami i takie PC-ty, które są niby konsolami, więc tego do tej pory tak naprawdę nie było i to rodzi zupełnie nowe możliwości, bo jeżeli tutaj będzie można zainstalować Steama i odpalić jakąś nową grę od Sony i to jednak będzie PC, no to nie będzie problemu, żeby tutaj podłączyć na przykład pada od PlayStation i na Xboxie z padem od PlayStation grać w grę z PlayStation, więc też zupełnie coś nowego, co się do tej pory nie działo. I można tutaj powiedzieć, że mamy do czynienia z ostatnią albo przedostatnią generacją taką tradycyjnych konsol, bo jak widać, ten rynek się zmienia, unifikuje, każdy chce współpracować z każdym, wszystko zmierza tak naprawdę do tego, że zarówno Xboxy, jak też PlayStation będą kolejnymi usługami do grania w chmurze zapewne, bo wszystko idzie w tym kierunku. Wiadomo, że gdzieś tam Nintendo będzie jeszcze hen, hen daleko, którzy o chmurze to dowiedzą się za 15 lat, uznają, że wtedy warto w to wejść, oni pewnie swoje konsolki nadal będą jeszcze długo wypuszczać, ale w tym mainstreamie, mainstreamie, czyli PlayStation, Xbox i PC-ty, no wszystko jednak dąży do unifikacji. Dajcie znać, co sądzicie w takiej sytuacji. Porozmawiajmy na ten temat w komentarzach, bo jak wiecie, lubimy z Wami dyskutować pod filmami. Poza tym prosimy Was o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a jeżeli obejrzeliście ten film od początku do końca, to pamiętajcie, żeby napisać hasło odcinka i dzisiejszym hasłem jest unifikacja. Jeżeli je wpiszecie, to będziemy wiedzieć, że przez cały czas filmu byliście z nami. No i co? Widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii. Cześć!